Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
Oraz Włodzimierz Szaranowicz.
Przed nami spotkanie towarzyskie. Obydwie drużyny będą starały się wypaść jak najlepiej przed swoimi kibicami.
Każda z reprezentacji będzie chciała pokazać, że piłkarsko jest lepsza od przeciwnika. Miejmy nadzieję, że czeka nas ciekawe i pasjonujące dziewięćdziesiąt minut.
Ustawione już szyki obu zespołów i teraz pytanie, kto pierwszy popełni błąd? Szansa do oddania. Tak! Celne trafienie!
Oto mamy prawdziwy, ekspresowy futbol.
Pozazdrościć jaka skuteczność. Pierwszy strzał i od razu bramka. Zandi. Skutecznie w odbiorze. Maciej Żurawski. Trudno, trudno mu odebrać piłkę. Udało się obronić. Poza linię końcową na rzut rożny. Piłka wybita i niebezpieczeństwo zażegnane. Szymkowiak. Ach, z jakim poświęceniem. Daj. Haszemian. Kazemian. Kameli Mofrat. Odzyskują piłkę. Maciej Żurawski. Świetnie wyczuł zamiary. Poprawne zastosowanie przywileju korzyści przez sędziego. Poczekał na rozwój sytuacji i odgwizdał przewinienie. Mogło być groźnie. O, ładnie odzyskał piłkę. Naciskany tam, ale dobrze. Traci tam obrońca. Jacek Krzynówek. Może być groźnie! Ach, znakomita okazja. Gol!
To jest jego pierwszy gol. Najlepsi napastnicy potrafią strzelać więcej niż jedną bramkę w meczu. Czy rzeczywiście to jest wielkiej klasy napastnik?
Teraz w powtórce widać, kilka razy mu się nie udawało, przegrywał pojedynki, czy to z obrońcą, czy z bramkarzem, a teraz spokojnie podniósł głowę w górę, popatrzył, gdzie bramkarz, złapał go na wykroku i uderzył niezwykle skutecznie. Bardzo piękna akcja. Szymkowiak. Maciej Żurawski. Zare. Karimi. Kameli Mofrat. Kazemian. Tak jak teraz daleką piłkę zagrał pod pole karne rywala. Kazemian. Dobre przerwanie akcji. Maciej Żurawski. Jak wykończy tę akcję? Wyciągnął się jak struna. Karimi. Kazemian. I ponownie odgrywa. Zatańczył z piłką w lewo, w prawo, kapitalnie. No, ach, ależ teraz obronił ten strzał.
Bramkarz ucieszy się z tego kontaktu z piłką.
Bramkarz wykopuje piłkę do przodu, ale ładny przechwyt. Zandi. Mahdawikia. Przejął piłkę, patrzy, gdzie partnerzy. Jacek Krzynówek. Dobry powrót. Daj. Szymkowiak. Nie ma spalonego, gramy dalej. Groźnie, bardzo groźnie, pole... Ależ bramka!
To się nazywa instynkt strzelca. Pięknie znalazł drogę do bramki z dołu, tuż obok słupka.
Ależ pięknie, to jego drugi gol w tym spotkaniu. Myślę, że w takiej formie na tym nie poprzestanie. Czysto. Jednostronny przebieg tego spotkania w pierwszej połowie jest trzy do zera. Kilka słów komentarza, bardzo proszę, Włod.
Wyraźna dominacja jednego z zespołów to obraz pierwszej połowy. Grali po prostu lepiej, skuteczniej i dlatego wysoko prowadzą.
Ciekaw jestem, co przyniesie nam drugie czterdzieści pięć minut. Uwaga, będzie groźnie! Kameli Mofrat. Kazemian.
Daj! Końcami palców, ale zdołał wybić. Daleko bramkarz. Maciej Żurawski. Żurawski. Zandi. Razeai. Mamy zmianę, piłkarz jest niezadowolony, ale i trener kręci głową. Widzieliśmy znacznie lepsze występy tego zawodnika, a dziś grał zdecydowanie poniżej swojego poziomu. Mahdavikia. Razeai. Mohammadi. Zare. Razeai. Czy da radę? I gol, kolejny gol. Grają jak automaty do zdobywania bramek.
Kolejny gol i zapewne jeszcze nie koniec popisu. Przeciwnicy nie istnieją teraz na boisku.
Bardzo kiepsko dzisiaj broni. Bramki padają jedna za drugą. Podwyższyli na cztery do zera. Czysto, zgodnie z przepisami. Szymkowiak. Spokojne przejęcie piłki. Mahdavikia. Karimi. Tego typu zawodnik jest konieczny, nieodzowny w każdej klasowej drużynie, choć nie zawsze jego wkład jest doceniany przez kibiców. Ładny odbiór piłki. Szymkowiak. Przed nim już tylko bramkarz. Uderzenie, ale niewiele brakowało. Aż sam nie może w to uwierzyć.
Musi być ogromnie rozczarowany faktem, że nie wykorzystał tej sytuacji, bowiem po raz drugi może się ona mu nie przytrafić.
Zdecydowanie prowadzą w tym spotkaniu, a do ostatniego gwizdka sędziego pozostało już naprawdę niewiele. Kameli Mofrat. Karimi. Karimi. Kameli Mofrat. Ach, teraz dobre przejęcie. Taki wojownik w środku pola decyduje o obliczu i o grze całego zespołu, choć jego ciężką pracę nie zawsze dostrzegamy.
Nie wierzę, by dzisiaj ktoś był w stanie pokonać tę obronę.
Tak, świetnie jest okazja! Znakomicie broni. Out i mamy chwilę przerwy.
Zdecydowana, szybka reakcja obrońcy. Kazemian. Ładne przyjęcie. Radosław Sobolewski. Czy pokona bramkarza? Świetna obrona, ale to jeszcze nie koniec akcji. Kazemian. I teraz przydałoby się szybkie wyprowadzenie. Radosław Sobolewski. Na pozycji stopera powinien występować gracz interweniujący pewnie i bezkompromisowo. Właśnie przed chwilą takiego widzieliśmy w akcji. To już koniec! Unieśli ręce w geście triumfu. Wstali ludzie z miejsc, biją brawo w podziękowaniu za to zwycięstwo.
Podziwiam bramkarza drużyny przeciwnej, który miał dzisiaj mnóstwo pracy.
Było na co patrzeć, było czym się emocjonować, ale to już koniec. Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.